Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na stadionie Puszczy Niepołomice, gdzie przed chwilą zakończyło się spotkanie 23. kolejki w grupie wschodniej drugiej ligi. W meczu tym lider tabeli Okocimski Brzesko pokonał 1-0 Puszczę Niepołomice. Są z nami trenerzy obu drużyn, pan Krzysztof Łętocha, trener drużyny gości, i pan Dariusz Wójtowicz, trener drużyny gospodarzy. I w tej właśnie kolejności poproszę panów o wyrażenie swojego zdania na temat dzisiejszego meczu.
Na pewno przyjechaliśmy do Niepołomic po zdobycz punktową i staraliśmy się tą zdobycz osiągnąć jak nie w pierwszej połowie, to skrupulatnie i konsekwentną grą staraliśmy się te punkty wywieźć z Niepołomic. Natomiast, tak jak powtarzam, no, trudny rywal, na pewno <clears throat> seria tych meczy, które gramy bez porażki i bez straty bramki, jest bardzo, bardzo taka pozytywna i mobilizująca zespół. Staramy się grać piłką, staramy się grać dokładnie, czasami to nam wychodzi, czasami nie, ale uważam, że w tym meczu byliśmy drużyną, można powiedzieć, próbującą różne warianty i stałe fragmenty gry i gry z kontrataku. Uważam, że ten kontratak, który żeśmy rozegrali, był prawidłowo wyprowadzony. Strzeliliśmy tą bramkę, cieszymy się z tych 3 punktów. No i myślimy już o następnym spotkaniu. Dziękuję.
Bardzo proszę, trener drużyny gospodarzy.
Gratuluję przede wszystkim zwycięstwa Krzyśkowi i zespołowi Okocimskiego, bo właściwie tym chyba meczem tak gdzieś sobie przypieczętowali już ten awans całkowicie. No my cóż, no staraliśmy się nawiązać jakby walkę z liderem. Przez dłuższy okres czasu nam się to udawało, ale niestety no, dzisiaj było widać różnicę. Nie ma tutaj co obwijać bawełnę w umiejętnościach poszczególnych piłkarzy. Po prostu Okocimski na tą chwilę ma zespół bardziej doświadczony, ograny i z lepszymi umiejętnościami po prostu piłkarskimi i w tych decydujących momentach to było widać. Wydaje się, że ta jednobramkowa przegrana jest to zasłużony wynik. Myślę, że odrobinę, gdyby takie newralgiczne sytuacje, które były w tym meczu, mam tutaj na myśli przede wszystkim ten faul przed polem karnym. Jeżeli on był przed polem karnym, no to jest ewidentna czerwona kartka, jeżeli bramkarz interweniuje i taranuje przeciwnika. Jeżeli w polu karnym, to jest rzut karny. No to mogło gdzieś tam troszeczkę zmienić losy spotkania. Poza tym no ta bramka też trudno tutaj Próbowaliśmy to zobaczyć na materiale wideo, ale nie jesteśmy pewni, w związku z tym nie będę się tu wypowiadał, czy był spalony, czy nie. Trochę kontrowersyjna, ale jeszcze raz powtarzam, że zwycięstwo te 1-0 w tym w miarę wyrównanym meczu zasłużone i o tą jedną bramkę Okocimski był lepszy. Gratuluję jeszcze raz.
Bardzo proszę, jeśli są pytania z sali, to w tym momencie jest najlepszy moment, żeby je zadać.
Do trenera Wójtowicza pytanie, czy nie chciał pan zaryzykować gry dwoma napastnikami? Ta zmiana Mizia za Rosiaka coś nie zdziwiła?
My graliśmy nawet dzisiaj momentami, chcieliśmy grać trzema napastnikami. I tak żeśmy wyszli i pierwsze minuty na to wskazywały, że ta taktyka jest dobra. Natomiast pod to wszystko trzeba mieć wykonawców, którzy potrafią pewne rzeczy zrealizować. Na pewno zabrakło nam dzisiaj podstawowej rzeczy, czyli tego, żebyśmy mogli dłużej pograć piłką, utrzymać się przy piłce na połowie przeciwnika. Graliśmy troszeczkę zbyt nerwowo, ale być może wynika to po prostu z czystych umiejętności zawodników i tutaj do zawodników nie mogę mieć pretensji jak zwykle, bo tutaj nigdy nie miałem, bo nie zdarzyło się, żebyśmy zagrali jakiś mecz bez walki. Dzisiaj ten mecz również był, to nie jest jakaś łaska z ich strony, ale często bywa tak, że zespół gdzieś tam nie biega, nie walczy. A zespół starał się na ile ma możliwości i szukał swojej szansy, ale te umiejętności są w konfrontacji na tę chwilę z tym przeciwnikiem zbyt małe. Problem jest tylko w czym innym, uważam teraz, bo to był taki jakiś kluczowy mecz dla nas, który mógł dać nam jeszcze nadzieję na to, żeby szukać swojej szansy w czymś, w celu, który oczywiście nie zakładaliśmy, ale to było. I teraz problemem jest znalezienie motywacji u zawodników w dalszym ciągu do tego, aby grali na odpowiednim poziomie z zaangażowaniem w dalszej części sezonu. I to teraz wydaje mi się będzie klucz do tego, aby w tym procesie treningowym to uzyskać.
W takim razie ta przerwa dobrze wam zrobi, bo nie będziecie grali z 3 w następnej kolejce, więc macie 2 tygodnie tak naprawdę.
Nie, nigdy przerwa nie wpływa dobrze na zespół. Jeżeli zespół jest co tydzień w rytmie meczowym, to jest możliwość, że ta forma się cały czas utrzymuje. Natomiast tu będziemy musieli poszukać innych rozwiązań, jeśli chodzi o to, żeby zespół cały czas był w gotowości bojowej.